W dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, jak się mówi po angielsku, żeby ktoś poczekał. Na przykład możecie sobie wyobrazić taką sytuację, że jesteście na telefonie i z kimś rozmawiacie i może ci pies ukradł skarpetę albo coś takiego i musisz gonić tego psa. To możesz powiedzieć tak: o, hold on, albo hold on a second. To jak mówicie hold on, to jest tak jak zatrzymaj się albo poczekaj. I możecie powiedzieć albo hold on i to wystarczy, albo też możecie powiedzieć hold on a second, albo hold on a minute. I to jest tak jak poczekaj sekundkę, albo poczekaj minutkę. I hold on też możecie używać, jak ktoś się śpieszy i tak was śpieszy i tak o, szybciej, szybciej, i tak wow, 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 hold on. Albo jak ktoś jest taki upierdliwy i tak was śpieszy i ciągle tak mówi, o, szybciej, szybciej, albo kiedy to zrobisz, no musimy szybko iść, to możecie mu powiedzieć albo jej powiedzieć hold your horses. To jest tak jak powstrzymaj swoje konie, okay? Tak dosłownie, ale tak to znaczy tak hey, wait, hold on. Tak daj mi tutaj sekundę, okay? Nie, nie śpiesz się. To jest tak hold your horses. Dodatkowo możecie powiedzieć cool your jets. To możecie powiedzieć hold your horses, to dosłownie powstrzymaj swoje konie, albo cool your jets. I cool your jets tak dosłownie znaczy ochłódź swoje odrzutowce. Ale tak naprawdę nie wiem, czy jak mówią o jets, to mówią tak dosłownie o odrzutowcach, albo czy mówią o silnikach, które są na odrzutowcu. To pamiętajcie, jak chcecie komuś powiedzieć, żeby oni poczekali, to możesz powiedzieć hold on, albo hold on a second i nawet hold on a minute. I oczywiście też możecie powiedzieć hold your horses albo cool your jets. Dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był interesujący i że czegoś nauczyliście. Napiszcie w komentarzach, dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i do następnego razu. Cześć!